Cześć, z tej strony ErniGamer.pl. Witam w moim drugim poradniku z gry Team Fortress 2. Zajmiemy się teraz drugą klasą. Drugą klasą jest żołnierz. Pochodzi z USA, tak samo jak scout. Jest jedną z wolniejszych klas. Tak. To jest niestety inny kanał, bo zmieniłem, bo tamten, jakby to powiedzieć, szybko rzuciłem się na YouTube'a, ponieważ no, chciałem szybko zrobić, a nie potwierdziłem e-mailu i to mnie zgubiło. Wiem, taki fail. No i teraz jest drugi kanał. Grafikę ulepszyłem, zmieniłem programy i mam nadzieję, że będzie się Wam dobrze oglądało. No to pod jedyneczką ma wyrzutnię rakiet. Pod dwójeczką ma strzelbę. A pod trójeczką saperkę. O, co on się obok mnie pałęta? No, coś dziwnie. Aktualnie jesteśmy na mapie, to znaczy na serwerze White Forest. Jeżeli ktoś zna, to polecam na niego wejść, bo naprawdę fajny. Ammo się nie kończy, tylko trzeba martwić się o życie. Jeden z lepszych polskich serwerów. I pod tamtym, niestety w tamtym kanale, no, pod tamtym odcinkiem, to znaczy ten odcinek już tamten, co był na tamtym kanale, Jezus Maria, jest na tym kanale. No. A teraz ten, no i tam dobiliście do 4 łapek, a miało być do 3. No ale ja się z tego cieszę, więc nagrywam z tego powodu odcinek. Tak to byście chyba czekali z tydzień jakoś, tak? Ale pewnie nie. No i teraz nowa granica łapek, dobijcie do 6-7 łapek. No akurat mnie zdjął szpieg. FTD.
Ale fajnie. Jaki miniaturowy jestem. Kurde, szkoda, że tylko na 30 sekund. Mogłem później to, kurde. Ale wybija. Nie, po prostu. O Jezus, no i utknąłem w ścianie. No pięknie. Idziemy do swojej. Na White Forest jest tylko, no powiedziałbym wada, bo w kółko jest ta sama mapa i w kółko ten sam tryb, a to może już się znudzić. No ale jeżeli odpowiada wam taka mapa i tryb, no to można grać. Tylko ja nie chcę go za bardzo krytykować, ale lepiej by było, gdyby wprowadzili, no, jeszcze inne tryby. Byłoby ciekawie. Tryb ten to przejmowanie ładunków. Jak widać, pokazuje nam, że taki znak, no, wykrzyknik, o, pokazuje, że mają nasz, że na przykład niebieskie. Nasz wziął niebieski, to znaczy czerwoni wzięli nam ładunki, a akurat pokazuje nam, że nasza walizka jest w tym, no, w naszej bazie, o. No to jeszcze sobie trochę pogramy. Pokażę wam, jakie ja mam ulepszenia do żołnierza. Mam wyrzutnia wolności, Shimono Straceńca, jest jeszcze wsparcie batalionu. Inni uważają to za dobre, ale niestety mi się nie przydaje, wolę Shimono Straceńca, bo według mnie jest lepsze, i ogrodnik z Archem. Oddałbym oczywiście wsparcie, ale niestety jak widać po moim ekwipunku, no to znaczy nie mam aż tak dużo, że nie mam premium, no niestety. Ale może będzie. I tak się to prezentuje. Pod dwójeczką mamy taką jakby trąbkę i jeżeli będziemy walić rakietnicą albo strzelbą, zabijać, to ładuje nam się furia. Furia daje nam chyba mocniejsze ataki, szybciej biegamy i w ogóle wszystko lepiej. O, jak pięknie go zdjąłem. No i pod trójką ten ogrodnik to chyba daje, no nie pamiętam.
Prawie, prawie, ach, ten medyk. A, mu się w kółko leczyło, no trudno. No to jeżeli odcinek wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. No to.